Witam wszystkich, z tej strony Adrian z kanału Miłośnicy Majsterkowania. Dzisiejszy odcinek będzie zapowiedzią przebudowy garażu, a dokładniej tego wszystkiego, co za mną się znajduje. Spójrzcie, co tam jest. No niestety muszę przyznać, że jest taki mały nieład artystyczny. Wszystko zostało tam po prostu postawione, to co było akurat dostępne pod ręką, żeby po prostu gdzieś trzymać swoje klamoty. Pewnie zastanawiacie się teraz, co będzie związane z tą przebudową. Otóż, tak jak widzicie, ta szafa, piaskarka, która jest tutaj, stoliki, to wszystko zostanie wszystko wyniesione, usunięte. A ta szafa, zarówno jak i jeszcze jedna i inne płyty meblowe, które akurat posiadam do dyspozycji, zostaną wykorzystane na zbudowanie całej zabudowy. To będą szafki, szuflady, ogólnie po całości będzie zrobiony blat roboczy, tylko niestety też nie będzie zbyt to szeroki, czyli szeroki, głęboki, z tego względu, że ograniczają mnie wymiary garażu. A jak to wszystko będzie wyglądało, za chwilkę Wam przedstawię. W naszej nowej zabudowie zostanie również uwzględnione miejsce na naszą ukośnicę. Zostanie szafka specjalnie obniżona, aby całkowite pole robocze było równe z blatem naszej piły, ukośnicy. Na nasz kompresor zostanie również wykonane specjalne miejsce, żeby został ulokowany. Prasa również doczeka się wreszcie swojego miejsca. Czyli pod naszą frezarkę i nasze imadło zostaną również wykonane nowe miejsca. Pod frezarkę zostanie specjalnie wykonana tak samo szafka, a w szafce zostanie zamontowany również jakiś podnośnik, ewentualnie jakąś windę spróbuję skonstruować, żeby można było efektywniej pracować naszą frezarką. A więc, moi drodzy, takie są właśnie plany na zabudowę, przebudowę delikatną garażu, żeby wszystko miało swoje miejsce, a dzięki temu właśnie skorzystam na zyskaniu miejsca w garażu. Pozbędę się przy okazji stolika spod frezarki, stolika spod starej ukośnicy, a przy okazji wszystkie zostaną płyty przynajmniej wykorzystane i będzie wszystko miało jakoś ręce i nogi, a nie będzie tak jak właśnie widzicie.